Cześć, dzisiaj przygotowałem dla Was sprawny i mam nadzieję przyjemny materiał o tym, jakie dodatkowe akcesoria warto rozważyć przy zakupie PlayStation 5. Są to rzeczy, które myślę, w zależności od ich przeznaczenia, po prostu umilą Wam obcowanie z konsolą, no i graniem jako tako. Uderzcie w dzwonek, dzięki temu wspieracie nas w rozwoju, za co jesteśmy Wam niezmiernie wdzięczni. No a ja zapraszam już na materiał. Przy pierwszych zapowiedziach tego, jak wygląda, a przede wszystkim to, jakie funkcje posiada DualSense, tak samo jak wszyscy nie potrafiłem do końca zrozumieć, o co chodzi w tym kontrolerze. Okej, jest większy, jego wygląd zrywa z kształtem, a zwłaszcza kolorystyką DualShocka, no ale o co chodzi z tymi haptycznymi wibracjami, no i z adaptacyjnymi spustami? Postaram się to wyjaśnić, jednak paradoksalnie jedynym sposobem na pełne zrozumienie jego działania i jego funkcji jest to, że sami musicie go spróbować, no i doświadczyć tego wszystkiego. Adaptacyjne triggery w sumie są proste do opisania. Dzięki specjalnym silnikom L2 i R2 mogą po prostu zmieniać swój opór, imitując na przykład, nie wiem, wciśnięcie spustu w broni palnej, czyli to tak wygląda, że gdzieś w połowie można wyczuć, że aby przeciągnąć go dalej, no to musimy użyć większej siły, aż taki przeskok wystąpi. Lub na przykład wciskanie, nie wiem, hamulca albo gazu w samochodzie, gdzie im dalej, tym większy napotykamy opór. I faktycznie, czy jest to Call of Duty, Control, czy na przykład Returnal, czuć, że ta funkcja nie tylko podbija odczucia z gry, ale też w pełni dodatkową funkcję. Wspomniałem o Returnal, posłużę się tutaj konkretnym przykładem. Co jakiś czas można użyć specjalnego w tej grze strzału. Jak to się odbywa? Do celowania precyzyjnego z broni, tak jak w większości gier tego typu, przeważnie używamy L2. Tak jest i tutaj. Ale gdy wciśniemy go poza połowę, powoduje to właśnie przygotowanie nas do odpalenia strzału specjalnego. I wiem, co teraz myślicie, że to nie do końca jest wygodne tak w ten <laughs> sposób operować tym wszystkim, ale ten moment, gdzie kończy się celowanie, a zaczyna się specjal, jest wyraźnie odczuwalny, więc spokojnie idzie to ogarnąć. Plus nagle dzięki temu L2 staje się przyciskiem o podwójnym działaniu. Haptyczne wibracje z kolei to rzecz, którą faktycznie trzeba poczuć samemu w swoich dłoniach. W dużym uproszczeniu drganie kontrolera imituje oddziałujące na postać, którą sterujemy w grze czynniki zewnętrzne. Gdy pada na nas deszcz, czujemy takie szybkie punktowe drgania o zmiennej sile na całej jego powierzchni. No, gdy idziemy po piasku, czujemy szuranie, no, a gdy ślizgamy się po lodzie, na przykład astrobotem, czujemy znów twardsze drgania, imitujące coś, jakbyśmy wodzili takim trzymanym w dłoni rysikiem po lodowatej powierzchni. Chodzi mi tutaj o to, że te wibracje przechodzą nam z dłoni na przedramię i nie chodzi mi o ich siłę czy brak kontroli, więc nie musicie się obawiać, że nagle wasze granie zmieni się w teledysk do utworu Yo Mama Fatboy Slima, a raczej chodzi mi o to, że odczuwanie wibracji komplementuje to, co widzicie na ekranie i to jest dokładnie to, co trzeba doświadczyć, aby to zrozumieć. Wygląd fizyczny DualSense oczywiście także nawiązuje do nowego stylu PS5 i wielu użytkownikom spodobało się to, że nie ma z tyłu świecącego lightbara. Dalej może być on podświetlany oczywiście, w sensie DualSense, innymi kolorami, w zależności od tego, co się dzieje w danej grze. Jednak jest to o wiele bardziej subtelne, no i występuje wokoło touchpada.
Dodatkowo mamy w DualSense dwa mikrofony, dedykowany przycisk do ich wyciszania lub przy dłuższym przytrzymaniu całego dźwięku w konsoli, co jest całkiem przydatne. No i na PS5 funkcja Share została zastąpiona przyciskiem Create, dzięki któremu szybko na przykład złapiemy zdjęcie lub nagramy film z gry o wcześniej zdefiniowanej długości. Po kilku miesiącach obcowania z tym padem muszę przyznać, że DualSense jest odczuwalnie bardziej ergonomiczny, plus po prostu tak się do niego przyzwyczaiłem już mocno, a zwłaszcza do jego nowych funkcji, że uważam, że to naprawdę mocno podbija wrażenia z grania. Też grzybki analogów wykonane są z takiego innego tworzywa i mają chropowatą fakturę na końcu, dzięki której nie ślizga się nam po nich kciuk. Co ciekawe, teraz wraz z update'em konsoli także DualSense dostaje swój mały update. Aby to zrobić, musimy go po prostu podłączyć kablem USB do PlayStation 5. Jeden pad jest oczywiście dołączony w zestawie z konsolą, ale ja kupiłem sobie drugi z dwóch właściwie powodów. Chcąc grać z kimś na przykład, nie wiem, w Diablo albo w Tekkena, żeby nie było potem gadania, że ktoś miał, nie wiem, innego pada albo jakiś tysiąc innych powodów by wymyślał. Każdy ma DualSense i jest porówni. No a druga sprawa jest taka, że bardzo dużo gram też za sprawą pracy, którą dla Was wykonujemy, więc lubię mieć drugiego pada na bardzo szybką zamiankę, a rozładowany trafia na... Jednym z akcesoriów, których nie doceniałem wcześniej, jest dedykowana ładowarka kontrolerów. Niby to banalne, no bo jak skończymy grać, no to podłączamy pada do konsoli kablem, no i ładuje się. W czym problem? To jest oczywiście w teorii. W praktyce 8 na 10 razy zapominałem tego robić, a potem okazywało się, że w trakcie grania pojawiał się komunikat o rozładowanym padzie. Nie muszę chyba mówić, że w grach single player to jeszcze pół biedy, no bo można często spauzować grę, no ale w multi trochę średnio, nie? Pad na wyczerpaniu jest zawsze mega problematyczny. Dedykowana ładowarka DualSense to urządzenie z dwoma podstawowymi funkcjami. Ładowanie ich w jak najprostszy i najszybszy sposób, czyli w tym przypadku jest to delikatne odłożenie ich na odpowiednim miejscu i reszta już robi się sama, po prostu magia. A dwa, musi też ładnie się to wszystko prezentować. Jak widać, swym kształtem nawiązuje ona do frontu PS5, nawet skosy są podobne. Oczywiście nie ma tutaj jakiejś większej filozofii, urządzenie jest jasne w przeznaczeniu, no i w użyciu, ale faktycznie dopiero po tym, jak mamy tego typu rzecz gdzieś tam leżącą koło nas, nie wiem, na stole czy na półce, zawsze gdy jeden DualSense musi zjechać do boksu, następuje szybka podmianka, jeżeli mamy drugiego pada, no i sprawnie zamykamy temat niedziałającego DualSense, no jakiegokolwiek braku zasilania. Moim skromnym zdaniem jednym z najlepszych akcesoriów dodatkowych, które warto posiadać do PS5, są słuchawki POS 3D. I to dlaczego tak uważam, podzieliłbym w sumie na dwa aspekty. Techniczny i nazwijmy go efektowy. Co mam na myśli? Techniczny ze względu na wszystkie udogodnienia, które posiadają te słuchawki. Polećmy po kolei. Tak jak poukładane są wszystkie przyciski funkcjonalne na lewej słuchawce. Włączamy je z przodu, jest to jedyny przełącznik po tej stronie, więc łatwo go zapamiętać. Poniżej jest mikrofon oraz port USB-C, którym je ładujemy.
Po ich pełnym naładowaniu możemy z nich korzystać tak mniej więcej do 12 godzin, aczkolwiek wiadomo, czas ten będzie różny w zależności od intensywności ich użytkowania. Następny jest przełącznik działania mikrofonu. Gdy jest wyciśnięty, oznacza to, że jesteśmy wyciszeni, więc łatwo to wyczuć palcem. Następna jest głośność, a następny jest ciekawy. Jest to funkcja monitorowania. Co to oznacza? Szybka lekcja. Słuchawki Pulse 3D to słuchawki typu zamkniętego, ale inne modele słuchawek mogą być na przykład typu otwartego. W dużym uproszczeniu, już tłumaczę. Otwarte to takie, które w mniejszym stopniu odcinają dźwięki wydostające się z nich na zewnątrz, no i też dostające się do nich do środka przez obudowę, co oznacza, że bardziej słyszymy to, co dzieje się w pokoju. Zamknięte to kompletna odwrotność tej zależności. Więc jak gramy otoczeni przez dźwięk, jest duża szansa, że nie zareagujemy na przykład, nie wiem, na wołanie kogoś, czy dźwięk telefonu, szczekanie psa lub dzwonek do drzwi, gdzie gościu właśnie przyniósł pizzę, na którą mega czekaliśmy. Tutaj właśnie przychodzi w sukurs funkcja monitorowania. Uruchamiając ją, słuchawki, korzystając z mikrofonu tego umieszczonego na spodzie, po prostu wpuszczają trochę dźwięku z zewnątrz do środka, żebyśmy słyszeli, co się dzieje. Ostatni przełącznik służy do ustawiania balansu dźwięku z gry kontra dźwięk ogólny czatu. Podłączenie słuchawek jest banalnie proste. Do PS5 wsadzamy dołączony w zestawie taki mały dongle Bluetooth, no i w sumie temat jest ogarnięty. Zero zbędnej zabawy w jakieś parowanie. Wszystkie korekty ustawień na słuchawkach znajdują swoje odzwierciedlenie na ekranie w prawym górnym rogu, więc łatwo można to kontrolować. Ostatnią rzeczą, którą warto ustawić sobie w opcjach, to poziom dźwięku 3D. I tutaj płynnie przejdę do aspektu efektowego, o którym wspomniałem wcześniej. Podobnie jak haptyczne wibracje, także i dźwięk 3D jest czymś, czego trzeba doświadczyć, aby w pełni to zrozumieć, no i docenić. Oczywiście chodzi o to, że wybrane gry na PlayStation 5 wykorzystują silnik Tempest 3D Audio, który posiada konsola. No i służy on m.in. też do tego, aby symulować różne kierunki, z których pochodzą dźwięki. Odbywa się to nie tylko, wiecie, banalnie w stereo, czyli lewo i prawo, no a właśnie czasem dźwięk jest trochę wyżej, trochę niżej, trochę z tyłu, trochę z przodu i tak dalej. No i właśnie to totalnie podbija wrażenia z gry. Większość produkowanych dziś telewizorów nie ma głośników klasy, nawet jakichś takich średnich soundbarów, no a te z kolei zestawy są znacząco droższe od tych słuchawek. Więc za ułamek ceny możemy mieć coś, co bardzo znacząco podniesie nasze doznania podczas grania. Jeśli będziecie mieli okazję, polecam odpalić sobie, nie wiem, Marvel Spider-Man, Demon's Souls albo Returnal, a jak wyjdzie już niedługo Resident Evil Village czy nowego Ratchet i Clank. Nawet nie ma co porównywać z dźwiękiem z telewizora tych słuchawek. Słuchawki są lekkie, gąbki są miękkie oraz wyprofilowane tak, że pomieszczą bardzo różne rozmiary ucha, że tak to ujmę. No i trzeba też pamiętać, że nie są one składane w żaden sposób, więc raczej zalecałbym je po prostu do używania w domu.
Dedykowana do PlayStation 5 kamera jest idealnym rozwiązaniem dla graczy, którzy chcieliby zacząć swoją przygodę ze streamowaniem, a nie chcą lub nie mogą oprzeć go o osobny komputer. No bo wiadomo, że wiąże się to z posiadaniem odpowiednich możliwości systemowych i sprzętowych, aby wpuścić sygnał konsoli do komputera i tak dalej. Ważna rzecz, kamera podłączana jest do jednego z portów USB 3.0, który znajduje się na tyle PS5, więc jeśli chcemy oprócz kamery podpiąć do konsoli, nie wiem, dysk zewnętrzny, no i wspomniany wcześniej USB dongle do słuchawek, no to dyski i kamera lecą na tył konsoli, a słuchawki na front. Do fizycznego ustawienia, no i wypozycjonowania kamery służy obudowa taka rozwierana, która może służyć za podstawkę również lub jako zaczep na telewizorze, w zależności jak tego użyjemy. No a dodatkowo w ustawieniu pomaga zmienny kąt nachylenia kamery względem górnej części obudowy. Kamera ma stały kąt widzenia, a jej konfiguracja po podłączeniu jest bardzo prosta. Robimy sobie po prostu zdjęcie w trzech miejscach, no i tyle w temacie. Aczkolwiek to nie wszystko, bo najważniejsze opcje ustawień znajdziecie w zakładce zrzuty i transmisje. Tutaj można zmienić rozmiar okna na ekranie, kształt maski, czyli tego okienka, w jakim jest wyświetlana. Obraz można przekręcić w poziomie, jeśli tego potrzebujemy, lub nałożyć jeden z kilku efektów wizualnych. Jest też ustawienie jasności, kontrastu i przezroczystości. No i najważniejszą rzecz zostawiłem na koniec. Kamera ta ma także możliwość kluczowania nas, czyli wycięcia tła tak, aby została tylko, nie wiem, nasza głowa albo sylwetka, bez wspomnianego tła. Klawisz auto, jak widać, to najprostsza metoda, a kluczowanie kolorem opiera się o kolor niebieski lub najbardziej popularny przy tym procederze, czyli jaskrawo zielony. Tutaj chodzi o to, żeby tło miało taki kolor, którego my akurat nie posiadamy na sobie, co ułatwia programowi usunięcie go z obrazka. Nie będę zanudzał Was już technikami prawidłowego podświetlenia green screenu, ale moim zdaniem super, że taka opcja została tutaj umieszczona, bo jest to po prostu pomocne dla nieco bardziej technicznych streamerów. Pilot jest ostatnim akcesorium, które możecie zdobyć i tutaj już totalnie nie będę wymyślał nic na siłę, no bo nie ma po co, każdy wie, co to jest i jak to działa. Pilot jest idealny, jeśli opieracie swoje centrum rozrywki cyfrowej właśnie o PlayStation 5. Oczywiście można wszystko obsługiwać padem, jednak pilot do przerzucania, nie wiem, Netflixa, muzyki na Spotify, streamerów na Twitchu czy filmów na YouTube jest po prostu wygodniejszy. Zwłaszcza że jako mega nowość subskrybenci PlayStation Plus aktualnie wyłącznie w Polsce otrzymali dostęp do masy świetnych filmów dzięki usłudze PlayStation Plus Video Pass, co sprawia, że pilot na bank nie będzie się kurzył, no bo filmy same się nie obejrzą. Dodatkowo, jak widać, posiada kilka przycisków dedykowanych, co jeszcze bardziej usprawnia cały proces przełączania się po różnych aplikacjach. Można nim także sterować wybranymi modelami telewizorów. Reasumując, jest to po prostu małe, przydatne urządzenie.
Na sam koniec zostawiłem małą i to dosłownie małą ciekawostkę. Zapewne słyszeliście o tym, że PlayStation 5 posiada miniaturowe shape'y na swojej obudowie. Chodzi o te tysiące małych czterech symboli PlayStation, które się tam znajdują. Każdy z dodatkowych akcesoriów do PS5 także posiada ten sam motyw. Na DualSense jest to jego spód, co dodatkowo polepsza chwyt. Ładowarka ma go na wewnętrznej krawędzi piór bocznych. Słuchawki jako jedyne mają je na czarnej części okalającej naszą głowę. Kamera też ma je od wewnątrz, a pilot od spodu, aby polepszyć chwyt jak w DualSense. Jest to moim zdaniem ciekawy, no i taki, wiecie, bardzo fajny szczegół, który oprócz podobnej stylistyki i kolorystyki łączy w całość zestaw akcesoriów do PlayStation 5. Oczywiście każdą z prezentowanych Wam dziś rzeczy można nabyć oddzielnie. No i mam nadzieję, że nieco rozjaśniłem Wam, co jest do czego, no i pomoże Wam to wybrać te rzeczy, które najlepiej przydadzą się w Waszym optymalnym growym setupie w domu. Ja już dziękuję za poświęcony nam czas i do zobaczenia w kolejnych materiałach na naszym kanale już niebawem. Cześć!